Może ruszać na poszukiwanie przygód!
Mamy tu lunetę, wiosło, solidną kotwicę z liną oraz tajemniczy mysi sprzęt. Czym możemy trącać struny tak jak kostką gitarową?
Na gitarze gramy kostką, lecz to dobre będzie wiosło.
Aj, aj! Pirackimi uszami rusz i znikaj już! Dobrze, sprawdźmy, czy uda się tak trącać struny, żeby kapitan Gówbroda z nich wypadł.
Pozwól, że cię podniosę, kapitanie.
Już prawie jestem wolny, trzeba spróbować jeszcze raz. Jeszcze raz! Ole! Dzięki, kapitanie Miki.
<laughs> Nie ma za co, kapitanie!
O, miło cię znów widzieć, mały guftasie. Ciebie też, dziadku piracie.
O, mój guftasie, mocno cię odmienił czas.
Ja nie wiem.
Odkąd ostatnio przybliżył los nas.
No tak.
Stary Gówbroda dzisiaj bardzo jest rad. Tęsknił za wnukiem przez wiele lat.
O, Rajuśku! Mój pradziadku, tak samo ja.
Naprawdę?
Bo cieszę się tak, jak najmocniej się da.
Na pewno.
Tęskniłem za tobą, nie ukrywam i cześć. Czy ty myślisz o tym samym? Kanapkę chcę z kiełbasą zjeść.
Dzięki, że przypłynąłeś, Guftasie. Mam tyle kłopotów, że nie chciałbyś być w moich butach.
Ale w prawym czy w lewym?
W obu! I to w tak ciasnych, że palcami nie da się ruszać. Jak pewnie widzicie, Harmonijna Wyspa to bardzo melodyjne miejsce. I gdy przychodzi piracka pełnia księżyca, musi być nastrojony. Tak jak to banjo.
Rety, ja wiem, jak się stroi ukulele.
Ja umiem nastroić auto.
Ale jak tutaj nastroić całą wyspę?
Do tego potrzebny mi jest mój skarb. Słuchajcie dobrze, marynarze. Jeśli Harmonijna Wyspa nie będzie nastrojona, to zatonie i spocznie na dnie morza.
Arr, to mi się ani trochę nie podoba.
A skarb jest mi potrzebny, by nie dopuścić do zatopienia wyspy.
To już się, dziadku, nie martw. Bo prawdę mówiąc, tylko my możemy znaleźć twój skarb.
Jest jeszcze gorzej niż przedtem!
A niech to grzmiące garłacze opuścić statek! Biegiem na ksylofonowe wzgórza!